Kask Abus Gamechanger. Jest to jedna z droższych propozycji kasków od firmy Abus. Kask aerodynamiczny, połączenie właściwie można by było powiedzieć kasku typowo szosowego, klasycznie szosowego z kaskiem aerodynamicznym, ponieważ ma aerodynamiczną budowę, kształt zbliżony do kasków czasowych. Tym samym daje nam to możliwość połączenia kasku zwykłego z kaskiem czasowym, z tym długim tyłem i aerodynamiczną budową, ale też z zachowaniem klasycznego wyglądu, czyli ten kask także dobrze będzie się sprawował nam na treningach i w codziennej jeździe na rowerze. Opracowany system wlotów powietrza, pięć wlotów powietrza, tu po bokach mamy od góry i w tym miejscu taki szeroki wlot przedzielony tylko tymi paskami. Dzięki temu mamy dobrze zachowaną aerodynamikę. Kask oczywiście regulowany w pełni, w środku wyścielany e, miękką gąbeczką, bardzo lekki. No i oczywiście, co firma Abus gwarantuje we wszystkich swoich modelach, bezpieczny i wytrzymały. Nasza głowa z pewnością w tym kasku będzie bezpieczna, co jest najważniejsze. Z tyłu zlokalizowane także wyloty powietrza dla zachowania dobrej aerodynamiki. Mamy pięć wylotów powietrza, chociaż można nazwać, że trzy miejsca wylotów, jedno, drugie i tu mamy trzecie, takie podzielone. Tak wygląda kask w kolorze białym z czarnymi wstawkami. Oczywiście kolorów jest dużo więcej do wyboru. Dla każdego coś miłego.